Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry, Aniu, z takim lekkim niepokojem,
No właśnie tak yy, czuję, ale
że dzisiaj coś na pewno pójdzie nie tak.
że dzisiaj tylko?
No, w tym konkretnym odcinku.
Generalnie <laughs> jak się ma coś nie udać, to wiadomo, że się nie uda. Yy, najczęstsze podcastowe wtopy przy nagraniach, jakie zaliczamy, gdybyśmy tak mieli na palcach.
Nagrywamy odcinek bez, włączono, bez włączonego nagrywania. To fajne jest, bo zawsze mam wtedy wrażenie, że to był naprawdę dobry odcinek.
Zostawiamy otwarte drzwi i ktoś wchodzi, bo nie wiedział, że tutaj ktoś mieszka.
Mm, zamawiamy jedzenie, bo jesteśmy bardzo głodni.
Zdarzyło się.
<laughs> Forma żywieniowa nam w ostatnich odcinkach. W nadziei, że przyjedzie to jedzenie tuż po nagraniu.
A przyjeżdża w trakcie.
Co może mieć miejsce podczas tego odcinka?
No właśnie, więc to uprzedzając fakty i nie przeciągając, dzisiaj o prawach Murphy'ego, czyli o...
Zapominamy się przebrać między podcastami i wygląda, jakbyśmy mieli tylko jedną koszulkę na krzyż. No to dzisiaj się też sprawdza.
Zdarzają się takie rzeczy, które się nie powinny zdarzyć, no a wszystko po to, żeby było śmiesznie i zabawnie, bo prawa Murphy'ego brzmią zabawnie i są po to, żeby odciążyć nas wszędzie tam, gdzie jest stresująco. I o tych prawach Murphy'ego
Więc dzisiaj do praw Murphy'ego i powiemy, które pasują do naszej rzeczywistości i w jakich to konkretnych sytuacjach wystąpień publicznych się one wydarzają, ku przestrodze, ku inspiracji albo ku.
tak jest. Ku uśmiechu też.
Ku Przemek.
Ku Przemek.
Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
No to co, Maciek? Zaczniesz prawem Murphy'ego, który jest twoim prawem?
Mogę. Dodajmy, że przeszukiwanie odmętów internetu pokazuje tyle praw Murphy'ego, że ten człowiek życia by mu nie starczyło, żeby tyle praw uknąć.
Czyli takie modus operandi. Ja znalazłam takie prawa Murphy'ego podzielone, dedykowane programistom, elektronikom, wiesz?
Yy... Tak? Okej.
Tak, ale tym występującym publicznie nie. Może taką byśmy zrobili listę oddzielną swoją, swoją drogą, tak pomyślałam.
Możemy pokombinować.
No dobra. Mhm.
Dobra, to ja zacznę od, yy, od rozgrzewkowego.
Dobra.
Bardzo lubię to prawo. Czyste ubranie zawsze przyciąga zupę.
I to w dodatku taki najlepiej barszczyk albo pomidorową, jeżeli to jest biała koszula.
Mhm.
Masz to?
Dlatego jestem absolutnym fanem i wiem, że teraz sprowadzę polaryzację w ogóle wśród naszych słuchaczy. Jestem fanem pomidorowej z ryżem, gdyż albowiem bardziej oszczędza białą koszulę.
Jezu, masz to? A i wiesz, że ja jak występuję publicznie i jest na przykład przerwa na konferencji, ja mam po konferencji, to często jest tak, że ja nie jem albo jem takie rzeczy, no na pewno nie makaron, który mi tam może chlapnąć, bo... Yy...
Tak samo jak uważam, że rosół to jest zbrodnia przeciwko ludzkości, bo nie dość, że wartość energetyczna tej zupy jest mniejsza niż tą wydatek energetyczny na wiosłowanie tą łyżką, jak już makaron się skończy, plus makaron jeszcze jest taki, że to się zawija za uszy, to jeszcze koszulę na plecach potrafi pochlapać.
No... Mhm. No, zdecydowanie. Jak ym, nagrywaliśmy dwa odcinki wcześniej, ja wyciągnęłam, tutaj mamy taką naszą małą garderobę, wyciągnęłam t-shirt, który był złożony i naprawdę leżał w szufladzie, gdzie się nie powinien ubrudzić. I go tam zapierałam, bo miałam jakieś plamy. Nie wiem, kto jadł w moim t-shircie.
A kto, a kto, a kto trącił tą szafkę, na której stała moja herbata?
Maciek? Dobrze. Ja.
Ale na serio, żeby podsumować to, bo tego się nauczyłem, że jeżeli jadę na krótkie wystąpienie, no to po prostu jadę na krótkie wystąpienie i tyle.
No, no.
Ale zdarzało mi się być na całodniowych konferencjach, gdzie moje wystąpienie, albo nasze wystąpienie, bo były i takie wypady wspólnie i solo, było po przerwie obiadowej. No i przez całą tą konferencję stwierdziłem, że będę wyglądał. W moim przypadku oznacza to białą koszulę i dżinsy, bardzo lubię to połączenie. No ale wiedziałem, że może coś się przydarzyć. No więc, żeby Murphy mnie nie dopadł, to po prostu zawsze w plecaku mam drugą białą koszulę. No oczywiście ktoś może powiedzieć, że co jeżeli drugą pobrudzisz? No i gdzieś jest granica tego, tego zabezpieczenia się, ale wydaje mi się, że jeżeli jedziemy na takie całodniowe wydarzenie i mamy wystąpienie o późniejszej porze, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mieć coś na zmianę, bo się Murphy może przypałętać z zupą albo z flamastrem, albo z czymś.
Uśmiecham się. Muszę dopowiedzieć, bo za chwilę się popłaczę albo wybuchnę śmiechem. Na jednym z ostatnich szkoleń z wystąpień publicznych jeden z uczestników powiedział, że jak on jedzie na całodzienne wyda- wydarzenie, to zawsze ma ze sobą na zmianę trzy pary czystej bielizny, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
A tak, tak, dokładnie.
I myślę sobie, że to jest dobry kierunek, bo lepiej mieć...
Ale hak na uwagę, jeśli chodzi o takie przykucie uwagi wszystkich, którzy byli na sali, to rzeczywiście zrobił swoją robotę.
<laughs>
To było moje z zupą i z koszulą.
Dobra, no to ja mam takie, że wszystko wali się naraz. Że to nie jest tak, że się jedna rzecz weźmie, spsiuje, tylko jak już jedna się uruchomi, no to potem już tylko efekt domina i oczywiście idzie w te obszary, których ja nie zaopiekowałam i te, które są dla mnie najistotniejsze.
Domina. Mhm.
No i myślę sobie teraz o bardzo konkretnym wystąpieniu na szkoleniu, gdzie ja lubię być wcześniej i to dużo wcześniej. Co tak patrzysz?
Nie patrzę, masz taki jeden fajny kosmyk, taki, taki róg stojący, tak równolegle do Irokeza.
Który gdzie? Który? Oj tam, oj tam. Ja te, pod koniec tygodnia idzie do, idę do fryzjera.
I zastanawiam się, czy... Dobrze. No.
Już przy nast- w następnym miesiącu nie będę miała takich rogów. Ale no wracam, no właśnie. Ile razy ja sobie tą przecież fryzurę ym, pod, poprawiałam i za chwilę będzie tak, że ja się tak skoncentruję na tej mojej fryzurze i że nie wygląda to tak, <laughs> tak, zacznę mówić niewyraźnie, za chwilę zapomnę.
W fryzurze? <laughs>
No i to jest właśnie to, że wystarczy pociągnąć za jeden odstający włosek i już nie powiem, kto mi pociągnął za ten włosek i to w dodatku mentalnie i językowo.
No zamiast mówić, to pokaż. Taka zasada wystąpienia.
On, to on, to on pokaże palcem. No i potem już jest tylko i wyłącznie kawalkada tych problemów.
Jak sobie poradzić?
Wiesz co, ja sobie zawsze wtedy myślę o jednej rzeczy. Jak dużo zależy od tego mojego jednego włosa. Kto go będzie pamiętał?
Mhm.
Tam pal licho, że ktoś to obejrzy dwieście parę razy. Patrzysz mi na ten włos, Maciek, <laughs> proszę cię. Już ja bym o nim dawno, dawno zapomniała normalnie.
Już jest dobrze. Tak? Zgrał się z linią.
Tak? Dobrze.
Robię szybki bilans, co zależy od tego, co się w danym momencie zepsuło i koncentruję się tylko na tej jednej rzeczy. Nie pozwalam, żeby moja głowa zaczęła pędzić i w ogóle zapominam wtedy o tym prawie Murphy'ego, bo gdybym o nim pamiętała, to tak naprawdę moja świadomość otwiera się na wyszukiwanie wszystkich innych objawów tego, że właśnie coś się wali, no a wtedy mam, wtedy żongluję gorącymi kartoflami i to mi nie robi dobrze, jeżeli chodzi o zachowanie spokoju, umiejętność zebrania myśli, a nawet wypowiedzenia ich w taki sposób, jaki zwykłam je wypowiadać.
Mhm.
Jeszcze powinno mi tylko zacząć burczeć w brzuchu, ale to dopiero za chwilę.
Mhm. <laughs> To już było. <laughs> Ale myślę sobie, bo to też powiedziałaś na początku, warto to podkreślić, że prawa Murphy'ego mają genialną właściwość, dają nam dysocjację, czyli przez ten, to humorystyczne zabarwienie, choć się w nim odnajdujemy, no bo one są tak ogólnie napisane, że nie sposób się w nich odnaleźć, chociażby jeden raz w swoim życiu nie znaleźć wydarzenia, które potwierdza dane prawo, mm, pozwalają nam się odsunąć od tego, co trudne.
Mhm. Mhm.
Więc myślę sobie, że jeżeli na scenie podczas wystąpienia coś mi leci, w sensie dzieje się nie tak, to żeby zatrzymać tą wewnętrzną lawinę napędzania się tego, mogę to coś wyjąć na światło dzienne i powiedzieć, no i właśnie się wysypało to, a zgodnie z prawami Murphy'ego, jak leci jedna rzecz, to lecą wszystkie, więc sam jestem ciekaw, co się wydarzy dalej.
To dopiero początek.
Jest żart, jest szansa na śmiech z drugiej strony, ten śmiech daje im poczucie pewności siebie.
Absolutnie.
Odczarowałem, zdjąłem też sobie z głowy takie myślenie, że oni widzą ten włos.
Mhm.
No już widzą, bo go sam nazwałem, więc po co go próbować ukryć? Jadę dalej.
Mhm. No a jak ty zwykłeś mawiać, najchętniej gryzie się w zakazany owoc, czyli jeżeli wyjmiemy to na światło dzienne, powiemy, wiem, że tak jest i nawet puścimy oko do tego błędu czy do tej wpadki, no to wtedy zdejmujemy z siebie to piętno, że chcielibyśmy to ukryć, żeby nikt tego nie zauważył.
To już nie mam potrzeby tam. Mhm. Alternatywa jest tak jak ja od blisko dwudziestu lat golić się na łyso. Wtedy nie odstaję.
Powiem to mojej fryzjerce.
To ja przejdę do kolejnego prawa, które mam taką listę dziesięciu, ale wybrałem sobie zgodnie z umową trzy. O jednym już mówiłem, to jest ta czysta koszula i zupa. A teraz już idąc bardzo na poważnie, jest takie prawo, które niestety mocno do siebie biorę, czasami po fakcie, a brzmi ono, że jeśli udoskonalasz coś dostatecznie długo, to na pewno to zepsujesz.
O no, opowiem ci, ty lubisz to prawo.
Tak.
Tak.
Przychodzi taki moment i on jest, on mnie niezmiernie fascynuje, dlatego że mam wrażenie, że on jest zupełnie w opozycji do mojego jestestwa. Raczej jestem ogólarzem. Raczej lubię, a przynajmniej moja głowa generuje bardzo szybkie rozwiązania. A jest parę takich obszarów, które cyzeluję aż do przesady.
Tak gumkujesz, gumkujesz, aż robisz dziurę.
Tak, jednym z takich obszarów jest prezentacja rozumiana jako wizualizacja.
Że mm, paradoks polega na tym, że pracuję słowem przede wszystkim i w tym się czuję dobrze i pewnie, może z tego to wynika. I tą narrację, nie chcę mówić, robię od ręki, robię mniej więcej w tych dwóch tygodniach, tak jak nieraz mówiliśmy, ale w przerwach. Ale jak już się dorwę do wizualizowania tego, no to jest tak, że przygotowuję tą prezentację, na przykład dzwonię do ciebie powiedzieć, że jest, żebyś zobaczyła. Zanim ty zobaczysz, to ja już zmienię dwa slajdy. Po czym jedziemy na wystąpienie i niejednokrotnie siedząc na tym wystąpieniu jeszcze jakiś jeden slajd zmieniam, bo coś mi przychodzi do głowy. No i zdarzyło mi się, zmieniając to w ostatniej chwili, yy, przestawić sobie kolejność slajdów, co mnie zaskoczyło w trakcie yy, i, i zmusiło do tego, żeby ta improwizacja wyszła na plan pierwszy i połączyła te kropki. Więc absolutnie wpadam w pułapkę doskonalenia, ale tylko pewnych konkretnych aspektów w tak zwaną nieskończoność.
Mhm. Maciek, jak ja się z tobą zgadzam, ja się chyba w życiu tak z tobą nie zgadzałam, powiem ci.
Bo mówimy o mnie, tak? <laughs> Czy, czy widzisz w lustrze ja siebie też w tym prawie?
<laughs> Nie, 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 widzę ciebie, bo z zachwytem obserwuję. Jak zresztą wiele razy mówisz.
Zachwyt to jest pojemne słowo w tym kontekście.
Ja się potrafię zachwycać naprawdę różnymi.
Z zacisniętymi pięściami. Tak, no, rozumiem.
<laughs> Nie, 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 nie. Bardziej to jest tak, że ja już bym właśnie chciała pójść dalej i powiedzieć, no dobra, ale weźmy to już, uznajmy, że to jest zrobione i przestajmy się tym zajmować. A gdzieś to cały czas jeszcze temat y, lewituje i, i, i ty go obrabiasz, gdzie ja mam przekonanie, że to już jest wystarczająco dobre, ale ty wtedy jesteś tak rozpędzonym pociągiem, że naprawdę w ciebie nie, nie sposób wtedy, chyba trzeba by ci, nie wiem, wtyczkę wyjąć.
Staram się w ramach zapobiegania temu, żeby to prawo nie brało góry nad moim podejściem do przygotowania prezentacji, ustawiać sobie granice.
Mhm.
Na przykład daję sobie na ten temat jeszcze godzina. I trzy godziny później mniej więcej jestem w stanie tą godzinę <laughs> zaakceptować.
Mhm. E, wiesz co, a ja myślę sobie tak, że ty masz jeszcze bardzo dużo słusznych argumentów, z którymi ja też się wtedy w pełni zgadzam.
No, bo najpierw muszę sam siebie przekonać, a to nie jest proste, to potem już bardzo łatwo przekonać innych.
Absolutnie. I często tym argumentem jest powiedzenie, słuchaj, to jest obszar naszego działania i my to musimy mieć na tip-top. No i tutaj to jest coś, z czym nie można dyskutować.
No tak, nienegocjowalne. To jest tak zwany argument burzy.
O, nie.
Wiesz, na czym polega argument burzy? To tak na marginesie praw Murphy'ego, ale uważam, że to jest jedna z cenniejszych nauk życiowych, które odebrałem. Dawno temu w jednej z pierwszych drużyn koszykówki, w której grałem, takiej quasi-profesjonalnej, to był warszawski nurt bas- basketu amatorskiego, ale mieliśmy sponsora i koszulki, wiesz, z logiem i tak dalej, dlatego mówię quasi-profesjonalnej, grał z nami Burza.
Mhm.
Burza wyższy ode mnie tak o pół głowy, kawał chłopa i bardzo fajny, mądry, inteligentny człowiek, ale powiedziałbym z takim dystansem do otaczającego go świata. I myślę sobie po latach, że bardzo lubiący proste rozwiązania.
I czasami były różne dyskusje, jak to wiesz, jechaliśmy gdzieś tam całą bandą, kłóciliśmy się o coś i tak dalej, i tak dalej. I, no i nabijaliśmy się z burzy przez to, że on właśnie był taki dostojnie myślący. Nie to, że źle myślący, tylko on, on potrzebował chwili czasu, żeby zebrać myśli, tak.
Mhm. Refleksyjnie tak podchodził.
Ale ponieważ był wielki, tak go za bardzo wkurzaliśmy, to używał tak zwanego argumentu burzy. Czyli nachylał się i tak, no, no ci. I to jest tak zwany argument burzy, który kończy wszystkie dyskusje, no bo masa decyduje. Więc to jest taki argument burzy na zasadzie...
Wiesz co, powiem ci tak, dobrze, że te nasze stołki mają możliwość regulacji wysokości.
Są antyspadalne.
Nie, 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 bo ja następnym razem, jak będzie taka sytuacja, to tak go podkręcę na maksa, więc dziękujemy wszystkim kawodawcom, dzięki którym mogliśmy, tak, te nowe stołki, ja sobie go tak podkręcę na maksa i ci tak powiem, jak będziesz robił następną taką prezentację.
Za stołki. <laughs> A, okej. No dobra. No to dla mnie receptą, próbą obejścia tego prawa jest stawianie sobie limitów godzinowych.
Nagramy to.
Nie do końca ich przestrzegam, nie będę udawał. Eee, no i staram się przypominać sobie o tym, co sam bardzo często mówię innym, że jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. I jestem za mały Miki, żeby próbować być tym pierwszym, który takim będzie.
Ale prawda jest taka i tutaj cesarzowi co cesarskie należy oddać, że jak ty zrobisz prezentację, to, to ho, ho.
W oczy kole. Dobra, dobra, dawaj swoje. To dawaj swoje.
No to ja mam takie, słuchaj. Myślę, że też w pełni się ze mną zgodzisz, że to mnie dotyczy. Każdy przewód przycięty na długość okaże się za krótki. I dla mnie pod tym prawem Murphy'ego kryją się wszystkie techniczne problemy, które się mogą wydarzyć. I kto będzie miał te problemy? Ja. A jak jeszcze jest tak, że robimy coś razem i ja wiem, że ty te problemy po prostu rozwiązujesz tak, a ja nie chcę być przecież ta gorsza ci pokazać, że ja umiem i podłączę, i zrestartuję, i będę wiedziała, co w którą dziurę wepchnąć i slajdy też przygotuję i film umieszczę, żeby to się samo klikało. No tak jeszcze sobie dołożę właśnie taką myśl, że bo przecież ja to umiem i ja ci pokażę, że ja to umiem.
To muszę umieć.
Kurde, to po prostu klękajcie narody, <laughs> jak bardzo może się wszystko schrzanić.
To przewód jest za, przycięty za krótko.
Więc rzeczą, którą robię, to po pierwsze nie robię wszystkiego sama i czasami jak wiem, że ty to zrobisz szybciej, to nawet cię proszę, żebyś różnymi technicznymi rzeczami się zajął. I już nie staram się udowodnić, że jestem wystarczająco dobra. Trudno, nie umiem i co poradzę. No i niech mi, niech mi, niech mi ktoś przeskoczy, niech mi ktoś przewróci, przesunie. Trudno.
No czy wiesz, na umiejętność prowadzenia szkolenia stojąc na drabinie, trzymając w zębach za krótki kabel ładowarki do laptopa, który musi być wystarczająco wysoko, żeby sięgnął do rzutnika, i bycie w merytoryce, no to jest się naprawdę niezłym w tym, w tej robocie.
Ale wiesz, jak często można to robić.
No tak.
Technicznie bardzo często sprawdzam i naprawdę wysyłam bardzo konkretną specyfikację, czego potrzebuję, żeby różne rzeczy działały. Przestałam korzystać.
I nie działają. <laughs>
<laughs> Nie, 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 nie. Przestałam korzystać z różnych sprzętów, na, tak, właśnie, ale też mm, Wychodzę z założenia, że pewne rzeczy mają zadziałać, czyli ma być widoczna treść, nie wiem, kod Q R, a że oprócz tego będzie jeszcze jakaś ramka, której nie powinno być w oryginale, to jest, no, no, wła-, no właśnie.
Z nadgryzionych owoców. No, no chyba żartujesz, no.
I to, i to jest ten moment.
Nie może być tej ramki dookoła, no trzeba ją usunąć nawet w ostatniej chwili.
No, czasami ta ostatnia chwila już była i się po prostu nie zdąża, więc uczę się też odpuszczać różne rzeczy, ale w temacie związanym z wystąpieniami i z prezentacjami dążę do tego, żeby prezentować z mojego własnego sprzętu, bo wtedy mam kontrolę nad wszystkimi fontami, animacjami, jeżeli one się mają pojawiać, albo innymi różnymi bajerami, które mają zadziałać.
No tak.
Jeżeli nie mam takiej możliwości, to eksportuję do P D F-a slajdy po to, żeby mi się to nie rozjechało.
Mhm.
Przestałam zgrywać do chmury czy gdziekolwiek, na jakikolwiek inny nośnik prezentacji w PowerPoincie, którą później odtwarzam z innego komputera, z innym PowerPointem, bo pomimo tego, że to jest ten sam, to kurza melodia, no nie jest po mojemu, a to mnie stresuje, więc żeby kabel był za krótki, nie, nie był za krótki, to staram się mieć swój własny.
Mhm. Mhm. Ja się pod tym podpisowuję.
I, pre- i występować z Maćkiem, bo ewentualnie Maciek ma swój kabel.
No tak, też mam.
My mamy taki odcinek solo czy w duecie w, w, z naszych bardzo początków.
Nie. Mam kieszonkę w plecaku, która zawiera zbiór przejściówek.
No.
Pamiętam, że kiedyś spotkałem znajomego po latach, prowadził szkolenie na sąsiedniej sali, zapytał, czy nie mam ładowarki.
A z jakiej?
Jak mu przyniosłem cały zestaw przejściówek, które ze sobą połączyliśmy, tworząc coś na kształt przewodu i to zaczęło ładować telefon.
No właśnie.
No to tak, no tak mam.
No. Dużo Maćkowej radości. No dobrze, to jakie jest twoje trzecie prawo Murphy'ego?
Eee, ja zacząłem humorystycznie, a mam wrażenie, że idę coraz głębiej i poważniej, bo tu już pojadę yy, grubo. To jest taka pra- takie prawo, które oczywiście, jak to w przypadku praw Murphy'ego, teraz będę budował napięcie, brzmi humorystycznie, ale dla mnie ma bardzo głęboką myśl i konsekwencje tej myśli, a mianowicie druga kolejka jest zawsze szybsza.
Mhm.
No i ilustrując to prawo, zacznę od rzeczonej koszykówki, o której już byłem łaskaw wspomnieć, bo po latach ten mechanizm jakoś, to pierwsza myśl, która ilustruje mo, mo, moją manifestację tego prawa, jest związana z koszykówką.
Mhm. Mhm.
Pamiętam, że jak wchodziłem do szatni, to jest miejsce, gdzie jest taka charakterystyczna mieszanina woni potu i benga, takiej maści mentolowej.
Maści Bengaj.
To jest specyficzny świat.
Mhm.
I się szykowałem do meczu.
I rzeczywistość zwalnia.
No to zależy, jaka jest proporcja, bo czasami wygania bardziej z tej szatni niż zwalnia.
Okej.
I, i szykowałem się do meczu, to zawsze miałem taką myśl z tyłu głowy, jak mignęli mi zawodnicy z innej drużyny przechodzący do swojej szatni, albo czasami tak było, no bo powiedzmy sobie, to były rozwiązania budżetowe, gdzie szatnie były dwóch drużyn. I zawsze taką myśl, Jezu, jacy oni są wielcy. A, a potem stawałem, czasami będąc tym, który skakał na początku meczu, żeby tą piłkę wywalczyć pierwszą, do, do, do rzeczonego rozpoczęcia gry ramię w ramię z kimś z drugiej drużyny.
Mhm.
I okazywało się, że on jest mojego wzrostu ciut niższy, albo jeżeli wyższy, to centymetr dwa. Natomiast, dwa. Natomiast to myślenie, Jezu, jacy oni są wielcy, zawsze miałem, zanim się zaczęło.
Mhm.
Tak samo było z, z, rajdami, z, z rajdami rowerowymi, jak jeździłem. Zawsze miałem wrażenie, że już po tych ludziach widziałem, jaka tam jest łyda, jakie tam jest pro. Jak już ruszaliśmy, to bywało różnie. I tak samo jest w kontekście wystąpień publicznych.
Mhm.
Jak jestem na, jak po prostu przyjeżdżam na swoje wystąpienie, to przyjeżdżam na swoje wystąpienie, ale nie lubię. Lubię być wcześniej, żeby poczuć klimat, popatrzeć na ludzi, zobaczyć, zobaczyć co żre, jaki żart, no bo to, to jest dla mnie cenna informacja, no i polinkować z poprzednimi wystąpieniami, bo uważam, że to robi dobrą robotę i też jest szacunkiem i dla ludzi, że są na całości, i dla występujących przede mną, no bo też im się ten szacunek należy, bo to jest kawał, kawał bardzo dobrej roboty.
Mhm. Polinkować później też, nie? No, dokładnie.
I jednocześnie łapię się, że im dopóki nie zacznie się moje wystąpienie, to patrzę sobie na nich, Jezu, jacy oni są wielcy.
Mhm.
Że to jest tak skonstruowane, tak przemyślane, że ja w coś takiego to, to nie dam rady. Bardzo często jest tak, że zaczynamy rozmowy z doprecyzowaniem jakiegoś projektu rozwojowego, szkoleniowego, albo wchodzimy w ten obszar, który z jednej strony mam świadomość, że jest moją silną stroną, a mianowicie taki obszar, że ktoś w ramach konsultacji indywidualnych opowiada mi swoje wyzwanie.
Mhm.
I ja już wiem, że ja muszę najpierw przeczekać kulminację tego prawa w mojej głowie. I to są takie myśli na zasadzie, kurde, na tym temacie się nie znam, no tu to nie dam rady, ktoś inny powinien to zrobić. Nie, ja nie rozumiem w ogóle, o czym on do, do mnie rozmawia, a ja mam z tego prezentację podpowiedzieć mu, jak zrobić.
Mhm.
I jeżeli mi się uda tą galopadę zatrzymać mm, i wyłączyć jeszcze jeden aspekt, no bo mm, najlepszą obroną jest atak, czyli jeżeli czuję się niepewnie, bo inni są więksi, no to przed wejściem na boisko próbuję wyglądać na dużego, iść jak cwaniak, no i co mi zrobisz?
Mhm. Mhm.
Nie? Argument burzy na każdym kroku. No jeżeli wyłączę tą próbę takiego sztucznego podpompowania siebie i wiem, że to prawo musi się chwilę potoczyć, to e, potem się okazuje, że mogę grać na boisku jak równy z równym. Czasem wygram, czasem przegram. No, element sportu, że jak jadę w tej stawce na, na, na rajdzie rowerowym, no już teraz nie, już teraz turystycznie to traktuję, ale jak jadę, to się okazuje, że potrafię być nawet w tej pierwszej połowie stawki i nie jedna łydka za mną zostaje, a nie jeden kolarz na, wydawałoby się, turystycznym rowerze jest przede mną, bo to o niczym nie świadczy.
Jak w życiu.
I jak popatrzę sobie na inne wystąpienia, to jestem w stanie z nich wziąć to, co dobre, połączyć ze swoim, a niekoniecznie ustawiać się w pozycji, że on jest większy, ja mniejszy. I myślę sobie, ja o tym mówię, ja znam te badania, że mechanizm budowania pewności siebie przez pryzmat porównań jest wysoce szkodliwy, ale ja zostałem w takim ukształtowany. Nie pamiętam, żebym z domu słyszał, jak przyniosłem czwórkę, co dostał Piotruś, no to, to nie o to chodziło, ale jednak ten mechanizm tego no bycia w porównaniu do innych u mnie został i mam to bardzo głęboko zakorzenione i muszę to zatrzymywać, żeby nie porównywać.
Mhm. Mamy to kulturowo i edukacyjnie.
I, co ważne, i to już się bardzo mocno odsłonię, muszę to też zatrzymywać w takim obszarze, że tak bardzo chcę uciec od tego wrażenia, że oni są więksi, że zaczynam sobie wewnętrznie udowadniać, że to ja jestem większy.
Mhm. Okej.
Tak jakby gubię ten moment, że jesteśmy równi, jesteśmy inni, ale, ale podobni, żeby nie próbować przez te porównania dojść do yy, dominacji, wywyższania się, takiego wewnętrznego deprecjonowania innej osoby po to, żeby się lepiej poczuć.
Ale in, no dokładnie. Mhm. Mhm.
Jest to gdzieś głęboko zaszyte w moją naturę. Walczę z tym, bo wiem, że mi to nie służy po prostu.
Mhm.
Już nie chodzi o to, że to jest niedobre i tak dalej. Po prostu wiem, że mi to nie służy. Więc takie pyrrusowe zwycięstwo, jak sobie udowodnię, że jestem lepszy, a rzeczywistość mówi inaczej. No to, no, no to tak na to patrzę, więc yy, druga kolejka jest zawsze szybsza, tak, to jest to wrażenie, że ten inny jest bardziej, szybciej, lepiej, więcej, elokwentniej, mądrzej. No to wiem, że tak mam i myślę sobie, że samoświadomość jest w tym momencie cholernie istotna i dla mnie taka sama świadomość z taką gotowością powiedzenia sobie w oczy tak mam, to mnie nie dyskredytuje.
Absolutnie. Mhm.
To jest jedna z moich cech. Dzięki temu potrafię to puścić, przeleci mi to przez głowę, ja się do tego uśmiechnę albo nie uśmiechnę, poczekam chwilę i zaczynam na to patrzeć inaczej.
Mhm. Mhm.
Ale to jest dla mnie bardzo silna rzecz.
Mhm.
Druga kolejka jest zawsze szybsza.
Super. Zauważyć, dać temu miejsce, a to weźmie sobie samo i pójdzie. No dobra, poważnie nam się zrobiło tam na koniec.
Ucha, wysypałem się ze, ze swoich, to teraz mogę już tylko posłuchać.
No dobrze, to ja mam e, takie coś.
Coś o zupie.
Nie. E, będzie o rzepaku, ale to tylko jako e, historia pokazująca, kiedy po raz pierwszy mnie to spotkało. Skrót jest najdłuższą drogą pomiędzy dwoma punktami.
Gdzie rzepak, zepsuta przyczepa kempingowa, coś takiego? Nie, nie, ta historia.
Nie, nie, nie.
A, to może chciałem. Skrót jest.
osiemdziesiąty siódmy rok. Skrót jest najdłuższą drogą między dwoma punktami.
Okej, a to dobre jest. No.
osiemdziesiąty siódmy rok. Lato, w czasie którego dzwoni pan od jedzenia.
Przepraszam na chwilę.
<laughs> To są prawa Murphy'ego, czyli jeżeli ma być za czterdzieści minut jedzenie, będzie za dwadzieścia osiem.
Halo? Dobra, za chwilkę jestem, dziękuję. No to tu ciachniemy.
Tu ciachniemy.
Dogryweczka po jedzeniu.
No to co? Pojedzone to można, ale nikt się nie ubrudził.
Pojedzone, <laughs> to kończymy. Właśnie chciałem to zaznaczyć. Tak.
Znaczy twarze były lekko umazane, ale już są umalowane, więc nic nie widać. To ja wracam, wracam do tego, że między, tak, między dwoma punktami skrót jest najdłuższą drogą.
Nie dalej niż do uszu i na kark. Ostatnie prawo. Tak, osiemdziesiąty siódmy rok.
Siódmy rok, deszczowe lato wtedy na Mazurach, miejscowość Gant.
Mhm. Mhm.
Ja byłam na swoim pierwszym obozie z nowym środowiskiem po zmianie szkoły.
Mhm.
I w tymże Gancie mm, codziennie no, były jakieś różne harcerskie zadania, a że było deszczowo, no to często chodziliśmy w kaloszach.
To jest tam, to jest ten Gant, który spowodował, że się boisz żaby?
Tak, <laughs> to jest to samo.
Mhm, dobra.
Jezus, jaką ty masz pamięć. Normalnie jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
<laughs>
I w tymże Gancie pomykałam w kaloszach, żeby załatwić te różne harcerskie sprawy. No i okazało się, że dotarłyśmy do miasteczka i trzeba było na czas wrócić z...
W kaloszach sto mil podejrzewam, bo innych nie było wtedy.
Słuchaj, tak, one, pamiętam, że one były żółte.
I to bardzo prawdopodobne, że to były kalosze Stomil. No i postanowiłyśmy, wiedzione harcerską intuicją, pójść na skróty przez pole rzepaku, ale to już był taki rzepak, tak, który, wiesz, już się był wynasienił, nie wiem, czy to jest dobre słowo, więc miał te swoje strączki, w których nasionka.
No zimą, tak. Mhm.
No i powiem ci tak, Maciek, nie chodź w kaloszach w polu rzepaku, dlatego że jak żeśmy, znaczy nie wiem, jak koleżanki właśnie, <laughs> chyba tak, dlatego że każdy krok oznaczał, że ja z tego rzepaku, z tych strączków wytrzęsałam te nasionka, wytrząsałam i one mi się wsypywały, więc to no, no raz, że było mocno niewygodnie, więc nogi mi się poobcierały niemiłosiernie.
Ale co, bez kaloszy byłoby łatwiej? Zbierałaś? A, czyli wysokość kaloszy. Wow. Ale zbiory <laughs> zrobiłaś przy okazji.
Tak, ale nie zdążyłyśmy na czas, mhm. dlatego że w tym polu rzepaku po prostu, wiesz, już nie wiedziałyśmy, czy my w lewo, czy w prawo, chodziłyśmy tam w kółko. Chyba później nawet w telewizji pokazywali, że takie <laughs> kręgi, dokładnie.
W prawo. Kręgi na zbożu, tak? To wy jesteście tymi ufolutkami.
My to my, to my, to my, to my.
Okej.
No i dokładnie na to samo, pomimo tego, że już minęło parę ładnych lat, żeby nie powiedzieć dziesięcioleci, łapię się na tym, że jak chcę tak na szybcika coś z wystąpieniami, no bo przecież wiem, bo przecież mam pomysł, bo przecież to jest błyskotliwa idea, która na samym początku rzuciła mnie samą na kolana, albo że no przecież ja wiem, dokąd ja tę publiczność, jeżeli chodzi o refleksję, chcę przed, przeprowadzić. I zaczynam dopiero...
To po co ich prowadzić, jak można ich zabrać od razu?
No właśnie, i zaczynam się dopiero na wystąpieniu, jak się odpowiednio nie przygotuję, to idę na ten skrót myślowy, który potem w meandrach mojego umysłu, i tam już nie ma rzepaku, tam są, tam jest różna inna dzika roślinność, ale y, niewątpliwie, y, jeżeli chcę coś zrobić w wystąpieniach na skróty, czy jest to związane ze slajdami, czy jest to związane z przygotowaniem narracji, czy nawet y, z przygotowaniem głosu, no bo wystarczy, że przecież powiem dwa razy ułani, ułani, kolorowi ułani, ale jest zimno i to <laughs> nie, no, aż tak źle to ze mną nie jest.
Prawa Murphy'ego. I to jeszcze w myślach.
Aż takich skrótów nie robię. Tym niemniej mam takie przekonanie, że skróty w wystąpieniach to jest najdłuższa droga do celu, a krótka do tego, żeby się wziąć i wykropić solidnie.
Najdłuższa droga do bezcelu.
Tak.
Bo i cel niestety mijamy bardzo często, idąc na skróty.
To prawda.
Dobrze, to mamy sześć praw Murphy'ego, które nam się na piętnym od, odznaczyły, ale też myślę, że jakieś pomysły, jak sobie z nimi radzić.
Mhm.
Jeżeli macie jakieś swoje ulubione, ulubione prawa Murphy'ego, to dajcie znać w komentarzach czy na social mediach, to chętnie popatrzymy, jak to u was brzmi, wygląda i może się do tego jeszcze w jakimś innym odcinku odniesiemy. A za tydzień zapraszamy was do wynurzeń. Będziemy szukali odpowiedzi na pytania dwa. Zanim te pytania, to jeszcze co było inspiracją. Inspiracją był post Marka Jankowskiego z małej wielkiej firmy Marku pozdrawiamy na LinkedInie i wyczytałem w tym poście, że Marek, popierając to pewnymi badaniami, znajdziecie ewentualnie u niego jakimi, Napisał, że ażeby przekonać klienta, nie trzeba pisać, jaki to mamy świetny produkt, tylko warto jest pokazywać, dlaczego, jak bardzo lubimy swoją robotę. Że badania pokazują, że chętnie kupujemy od ludzi, którzy mówią, że lubią to, co robią.
Mhm.
No więc jak już dostałem taką poradę, to stwierdziłem, że usiądę i napiszę, czemu kocham swoją robotę. I jak zacząłem to pisać, to mi przychodziły dwa odcienie. I czemu kocham, i czemu nie lubię. Popełniłem też taki post na LinkedInie, jak to jest, że siedemnaście lat minęło od debiutu na sali szkoleniowej, a mi się cały czas chce. No i z tym się zmierzymy za tydzień. Podzielimy się z wami, tak, czemu nam się chce, ale z takich dwóch aspektów.
Czemu nam się chce?
Co nam ścina skrzydła, ale też jak sobie z tym radzimy, żeby te skrzydła jednak się rozprostowywały, a nie ściętymi zostawały. No w intencji takiej, że być może dla kogoś z was będzie to inspiracją, no bo jednak możemy, jak to Aniu często mówić, powiedzieć, że jesteśmy trenerami, trenerkami, mówcami, mówczyniami z siwymi brodami.
Długimi w dodatku, <laughs> nie tylko siwymi, ale i długimi.
Tak, więc może dla kogoś to będzie jakieś pomocne. No przy okazji my sobie jakąś taką minisesję terapeutyczną zrobimy i może nam się jeszcze bardziej będzie chciało. To do chcienia się zapraszamy was za tydzień
A dzisiaj dziękujemy i dzisiaj zapraszamy do tego, żeby zasubskrybować, poszerować, polecić, napisać komentarz, ocenić ten odcinek.
i oby Murphy był koło was, a nie z wami.
Tak jest. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień.
I znów kawał merytorycznej wiedzy. Zapisz się do newslettera, żeby nic nie przeoczyć. Link w opisie odcinka.